Ile razy spędziliście wieki na czytaniu recenzji przed seansem? A co jeśli powiem Wam, że AI może przeanalizować ich tysiące w czasie krótszym niż zaparzenie kawy? Witajcie na kanale AI News.pl. Dziś mówimy o przełomie, który przyspiesza analizę tekstu do granic możliwości. Na platformie Comet.ml badacze zaprezentowali model, który analizuje recenzje filmowe z niesamowitą prędkością. Używając popularnej biblioteki Keras, wytrenowali go w zaledwie 92,5 sekundy. To absolutny rekord, który pokazuje, jak wydajne stają się nowoczesne narzędzia do budowy sieci neuronowych. W świecie, gdzie dane liczone są w terabajtach, taka optymalizacja to prawdziwy skarb. Ale dlaczego to takie ważne? Krótszy czas treningu oznacza szybsze eksperymenty, niższe koszty i możliwość błyskawicznego wdrażania ulepszeń. To nie tylko rewolucja dla krytyków filmowych. Tę technologię można zastosować wszędzie, od analizy opinii o produktach po monitorowanie nastrojów w mediach społecznościowych. Każdy model jest coraz lepszy w jednym miejscu. Podsumowując, eksperyment z Comet.ml to nie tylko ciekawostka, ale potężny sygnał, że era błyskawicznego przetwarzania języka naturalnego właśnie się rozpoczęła. Co sądzicie o takiej innowacji? Dajcie znać w komentarzach. Jeżeli ciekawią Was takie newsy, koniecznie zostawcie subskrypcję i dzwoneczek, aby niczego nie przegapić. Do zobaczenia.